Witamy w nowym wydaniu wiadomości w Polish Car Driving. W tych wiadomościach kierowca tira Mercedesa zablokował drogę na torach w Sęczkowie. Białe B M W wyprzedza tira ze szybką prędkością na oczach policji. Jeszcze powoduje wypadek samochodowy. Materiał został wykonany za pomocą drona. Ten kierowca wjechał do rzeki w Darłowie. Kierowca jechał jak pirat drogowy. Policja zabrała mu prawo jazdy z powodu, bo był nietrzeźwy. Zapłacił ponad tysiąc pięćset złotych mandatu.